Co się dzieje, Reynard? Bandyci atakują królewskich poborców podatkowych? W biały dzień?
Zapłacą za to pani.
O tak. I nie... Chwila. Co to za hałas?
Uwaga, kamienie!
Skarpa się osuwa! Ratuj się, kto może!
Pani! Schowajmy się za wozem. Dajmy go naprzód.
Co teraz?
Mało was tu! Ściągnijcie kompanów! Raz, raz, pókim dobry!
Wystarczy jeden strzał. Wskaż mi cel. Arbalest, na twój rozkaz.
Wóz! Wykorzystajmy wóz teraz!
O, udało się. Dziękuję, Reynard.
Mury klasztoru się osunęły. Coś musiało uszkodzić wsporniki.
Albo ktoś. No nic, jedziemy.
Z naprzeciwka, turkocząc po bruku, jechała wyładowana sianem furmanka.
Z drogi!
Krzyknął hrabia Caldwell, stając w strzemionach.
Ustąpcie królowej!
Chłopi posłusznie zjechali na porośnięte pokrzywami pobocze. Mijając wóz, Meve zajrzała do środka i zamarła. W sianie leżał ciężko ranny, gorączkujący mężczyzna. Od owiniętej bandażami nogi bił zapach zgnilizny.
Bogowie, kto go tak urządził?
Spytała Meve.
Bandyci?
Nie, pani.
Odparł woźnica.
Potwór. Tam na wschód wedle Zadaru stary mogilnik stoi. Po elfach jeszcze.
Ciągnął chłop.
Jaropełkę wnyki tam zastawiał. Wczoraj cały pokrwawiony wrócił. Mówił coś o długowłosej kobiecie, która z grobu wstała. Do dobrych siostrzyczek Melitele go wieziemy tu na skarpie. Może coś poradzą.
Na pewno.
Powiedziała królowa, choć patrząc na poranionego chłopa wiedziała, że skona, nim nadejdzie noc.
Szerokiej drogi.
Królowa gwizdnęła przez zęby, klacz ruszyła stępem.
Posłać po Wiedźmina pani?
Spytał Caldwell.
Odmieniec zaraz by potworę zgładził.
Póki nie pojmiemy bandytów, nie pozwolę, by ktokolwiek oddzielił się od orszaku.
Odparła Meve.
Zaraz by pochwycili umyślnego.
Ale jeśli droga zawiedzie nas w okolice Zadaru, może sama się tym zajmę.
Pani, dopiero co walczyliśmy z bestiami i ledwie uszliśmy z życiem. Tu trzeba srebra, formuł magicznych.
Albo tuzina kuszników.
Odpowiedziała spokojnie królowa.
I nieco odwagi. W drogę, Caldwell!
Te bandyty! Za diabły poprzebierane! Robi sobie.
Widzicie ten słup dymu? Szlag, musimy się śpieszyć!
Kiedy tylko posiadłość Claytona wyłoniła się zza drzew, królowa przekonała się, że przybyli za późno. Na dziedzińcu roiło się od bandytów.
A niech mnie, patrzcie chłopcy! Sama królowa pofatygowała się, żeby nas poznać.
Zabić, nie poznać.
To ty przewodzisz kundlom ze spali. Ciebie wołają księciem psów.
Zgadza się. A także princem rabusiów, hrabią opryszków, cesarzem ługarstwa, kniaziem występku.
Szumne tytuły. Zapomniałeś dodać pospolity morderca.
O, co to to nie. Wszystko tylko niepospolity.
Nie ekscytuj się tak, Caldwell. Gdzie jest Clayton?
Niestety, lorda Claytona nie ma już wśród nas. Po tym, jak odmówił nam gościny, spotkał go nieszczęśliwy wypadek. Wpadł do studni i skręcił kark. Może rozgniewał bogów.
Dość tego! Do ataku!
No, chłopcy, czas urządzić bal dla królowej.
Czas na pościg!
Arbalest, na twój rozkaz. Pancerz ich nie uratuje.
Chyba co? Cofnijcie się, to jakaś mieszanka alchemiczna.
Zwariowałeś? Nie trzęś tym!
Czas na lekcję pokory.
Wystarczy jeden strzał. Wskaż mi cel.
No, no, winszuję.
Mamy robotę do wykonania.
Nie masz ty czego do żarcia? Mam głodny pięć.
Zawrzyj gębę.
W kółko to samo.
Musimy spiąć dupy.
Marnuje się w wojsku.
Raz za noty, raz za torbę.
Zariwie!